Tłumaczyli, że to przeciętne, bycie ponad przeciętność jest złe, że nie wolno się wywyższać, że po prostu jesteśmy wszyscy sobie równi. No oczywiście coś w tym jest, ale wiadomo, że niektórzy ludzie mają jakieś tam większe ambicje. I powinno się takie osoby, które robią coś ponad, nagradzać czymś w zamian. Nie tak, że wiecie, traktować każdego tak samo. Tak naprawdę na uczeń w szkole ma piątki, szóstki, a ten, co ma pały, jedynki, tak samo jest traktowany. No to wiadomo, że ten, co ma lepsze oceny, będzie bardziej wywyższany, chwalony, doceniany przez innych. Oczywiście nie warto też się wychylać jakoś bardzo i traktować się jak jakiegoś króla normalnie, bo to też nie chodzi o pychę, ale być też świadomym siebie, swojej wartości i akceptować siebie takimi, jakimi jesteśmy. Czy to w szkole, czy to w pracy, czy w ogólnie w dorosłym życiu. I trzeba mieć przede wszystkim siłę, żeby być sobą w tym świecie, zakłamanym czasami świecie, w świecie, gdzie wszyscy udają kogoś, kim nie są. I nie interesujcie się za bardzo tym, co powiedzą o was inni. Najważniejsze jest to, co myśli o tobie najbliższa osoba i ty sam. Właściwi ludzie zawsze przyjdą do was, a reszta, wiadomo, odejdzie z czasem. Tak to wygląda. Dlatego poczujcie ulgę z tego powodu, że macie przy sobie dobre osoby. Mam nadzieję, że poznasz miłość życia w Dubaju. Oj, chciałabym. No ale wiadomo, co tam będzie. Mam nadzieję, że z kimś spędzę ten tydzień chociaż. Nie mogę doczekać się, aż będziesz wstawiać fotki, relacje z podróży. No ja też. No kolejna rzecz, którą chciałabym tutaj z wami omówić. O, tu jest dobre pytanie. Co ja mam ci odpowiedzieć na to? Co myślisz o białych kłamstwach? Czyli na przykład jesteś u kogoś w gościach i podali jedzenie, które nie wyszło gospodarzowi i pyta się ciebie, jak smakuje. Szczerze? Zawsze byłam w stanie powiedzieć coś takiego, wiadomo, nie tak wprost, że o, paskudne, beznadziejne. Tylko mówiłam, a tak średnio mi smakuje, nie za bardzo. Takie zawsze mówiłam, czyli mówiłam prawdę. Ale to nie było jakieś takie bezczelne, wiecie, że o, bierz, to nie będę jadła. Po prostu mówi się, że nie lubi, albo że nie wiem, nie smakuje średnie, takie sobie. To jest najlepsze chyba, co można powiedzieć w takiej sytuacji. I tak, moi drodzy, szczęście to wybór, tak mówią, twierdzą. Ale jednak mimo wszystko jestem długi czas już smutna. I tak, najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby znaleźć to szczęście, czyli tak, akceptować siebie takim, jakim jesteśmy, bo każdy z nas jest wyjątkowy. Równowaga życiowa to jest ważne. Szacunek do siebie samego. Radość z każdej chwili. No i słuchanie intuicji swojej, bo ona nigdy nie zawodzi, przynajmniej mnie. Świadomość swoich wad i zalet. I miłość do siebie, takie wiecie, przekonanie, że jesteśmy super. I lubimy siebie takimi, jakim jesteśmy. No i oczywiście właściwi ludzie wokół.
Czy trzeba mieć test na wyjazd do Dubaju? No niestety w tym momencie trzeba. Jestem bardzo wdzięczna za to, że dzięki Wam odbędzie się podróż moich marzeń. Naprawdę jestem w szoku, że tak szybko się udało uzbierać tyle pieniędzy. Co tam u Was w ogóle? Powiedzcie. <laughs> I tak chciałabym, moi drodzy, powiedzieć Wam, że zdaję sobie sprawę z tego. Nie, Kitty nie wyjeżdża, zostaje w domu. <laughs> A będę cały czas myśleć o niej i, i bardzo się martwić o moje dziecko. Wiecie co, zdaję sobie sprawę, że moje mm, dzisiejsze realia tak naprawdę różnią się od tego, mm, co było kiedyś i ogólnie wiadomo, że w przeszłości żyło się inaczej. Inne były zasady w życiu. Myślę, że tamte czasy były fajniejsze moim zdaniem. Yy, I powiem wam, że tęsknię za takimi czasami, które wcześniej były. Teraz yy, ten świat jest po prostu zupełnie inny. No jeszcze ten wirus teraz opętał świat, no jest coraz gorzej moim zdaniem. U mnie była pogoda wcześniej taka pół na pół, było chłodno, a teraz słońce wyszło. Pamiętam dawniej jeszcze jak były święta Bożego Narodzenia, to tak się cieszyłam zawsze z tych świąt. Była taka niesamowita atmosfera. Teraz wszystko zanikło. Z jakiego miasta planujesz wylecieć? Kraków albo Katowice. Obojętne. Mam dość blisko tu i tu. Przy okazji, moi drodzy, tak mało brakuje już do pełnej sumy. Będę wam niezmiernie wdzięczna, jeżeli dopłacicie tam kilka złotych, wpłacicie mi na zbiórkę. Bo to jest moje największe marzenie, żeby za jakiś czas już się wybrać na tą podróż. Więc proszę was o wsparcie. Już tak blisko. Tak mało brakuje. Jak zakupy? Tak, udało się oczywiście. Trochę jedzonka, kilka kosmetyków. A właśnie, tradycyjnie, jak zawsze, chciałabym wylosować jakąś fajną, pozytywną myśl z mojego starego roku dobrych myśli, kalendarz Pawlikowskiej. Losujemy.
Jest w tobie więcej dobra niż sądzisz. Masz tyle samo mądrości, co odwagi. Gdyby więcej ludzi bardziej ceniło radość z jedzenia, śpiewu i życia, niż gromadzenie złota, świat byłby dużo weselszy. Jest to fragment z książki Hobbit, czyli Tam i z powrotem. Co będziesz robiła po powrocie z Dubaju? No oczywiście żyła normalnie jak do tej pory, ale jestem pewna, że to życie będzie przez jakiś czas bardziej pozytywne, bo wrócę z tej podróży szczęśliwa po prostu. Kolejna myśl, takie ze trzy wylosujemy sobie. O, super, trafiła się. Czasem pojawiają się ciężkie myśli. Wiem, że to tylko pozostałości dawnych, szkodliwych przekonań. Świadomie na ich miejsce wprowadzam pozytywne myśli i powtarzam: kocham cię, kocham cię, kocham cię. I jeszcze trzecią myśl. Nudne nie jest to, co masz do zrobienia, ale twój sposób myślenia o tym. Z góry zakłada, że to będzie przykre i głupie. Spróbuj inaczej. Otwórz serce, spójrz na życie z ciekawością. Bardzo fajne. I mądre. W ogóle zrozumiałam ostatnio po dłuższych przemyśleniach, że muszę pozbyć się wspomnień z przeszłości. Oprócz tego zdałam sobie sprawę, że to wszystko mi nie służy. I też zdałam sobie sprawę, że niektóre znajomości w życiu nie były dla mnie dobre. Cieszę się, że niektórzy ludzie odeszli. I ogólnie wierzę w to, że przyszłość będzie jeszcze lepsza. I też przyjdą jakieś dobre zmiany w moim życiu. No dokładnie, moja droga, bo wspomnienia i ogólnie takie myśli dręczące nie dają człowiekowi spać, doprowadzają nas do takiej, wiecie, ciągłej irytacji. Dlatego trzeba o tym zapomnieć. Spróbować chociaż. Niestety nie jest to łatwe, ale z czasem wtedy widzimy takie dobre skutki tego, że zapomnieliśmy o niektórych wydarzeniach. Chociaż oczywiście nie zapominajmy o tym, jakie lekcje nam przyniosły te zdarzenia. Czego nas nauczyły. I na przyszłość, jeżeli poznajecie ludzi, to testujcie ich, sprawdzajcie ich, czy są szczerzy z wami. To jest najważniejsze. Ja wam to mówię po sobie. Ja tak mówię wam dzisiaj takie różne, wiecie, rady, które przyjdą mi do głowy. Jakieś tam krótkie wypowiedzi na jakieś różne tematy.
No wiecie, niekiedy w życiu musimy dokonać wyboru. Czasami dobrego, czasami gorszego. I oczywiście dla mnie jest to oczywiste, że nie możemy żyć my ludzie w ciągłym strachu. I myślę, że zawsze prędzej czy później musimy wybrać coś, żeby być szczęśliwymi ludźmi, wolnymi. Oczywiście nie zawsze mamy wybór, czasami musimy brać to, co jest. Ale myślę zawsze sobie, że prędzej czy później los przyniesie coś dobrego. No i chyba nigdy się nie mylę. Trzeba po prostu zaufać w życiu intuicji i uporać się z lękiem. I wtedy będziemy z czasem ludźmi wolnymi, być może szczęśliwymi i jakoś to się ułoży. No brak zaufania jest czasami, jeżeli kogoś nie znasz zbyt długo, to warto przekonać się, czy możemy na tą osobę liczyć, czy jest szczera, bo wiecie, żeby później nie było rozczarowań, czy to w związku. Jeżeli ktoś naprawdę was szczerze lubi i kocha, to nie potraktuje tego testu jako, nie wiem, brak zaufania, tylko po prostu zrobi to, o co go prosicie, bo was zrozumie. Czym się różni zwykły człowiek od influencerki? Od takiej mega popularnej influencerki oczywiście. Tym, że zwykli ludzie ciężko harują, a influencerki, no wiadomo, nie pracują zbyt ciężko, mają, mają na wszystko. No ale nie chcę tego tematu zaczynać znowu. Ostatnio gadaliśmy sobie na live o modzie. Dzisiaj nie chcę już znowu mówić o stylu, bo mogłabym gadać tutaj bardzo dużo na ten temat. E, o czym jeszcze dzisiaj mogę z wami pogadać? Dobra, odnośnie intuicji, powiedzcie mi, czy macie dobrą intuicję, czy was zawodzi czasami? Bo ja zawsze miałam bardzo dobrą intuicję. Prawie nigdy się nie myliłam. Ona zawsze mi podpowiadała. Czasami jednak kierowałam się w życiu głosem serca i to był błąd. Nie zabrałam ze sobą rozumu i tak się właśnie kończyło. Ale są sytuacje właśnie, kiedy podejmowałam kiepskie decyzje. No i doświadczenie miałam i to bardzo wielkie. Rozważam kilka biur podróży, jeszcze nie wybrałam. No ale już hotel mam ustalony. Wiadomo, coś się jeszcze może zmienić przed tym wyjazdem. No ale mam nadzieję, że, że nie, że chyba już po prostu podjęłam tą decyzję. Wolę publicznie nie mówić, wiecie. Obawiam się. Co tam u was jeszcze powiedzcie? Tak zawsze mówię o sobie, a teraz może wy powiedzcie mi coś. Ja nie wiem o żadnej aferze. Jaka afera znowu, Kuba? Ty dobrze się czujesz? pięćdziesiąt pięć paczek dostałam, rozumiesz?
Nie, dobra, nie będę czytać, sorry, przepraszam was bardzo. Jakaś ustawka, widzę, jest.